Jezus nie zaczyna od nakazów ani zakazów. Zaczyna od szczęścia, ale nie takiego, jakie obiecuje świat. Na górze, w ciszy poranka, objawia prawdę, która odwraca logikę ludzkiego myślenia. Błogosławieni nie są silni, bogaci ani zwycięzcy według świata, lecz ci, których serce jest otwarte na Boga. To słowo jest jak światło, które odsłania prawdziwą tożsamość ucznia. Nie mówi stań się kimś innym, lecz pozwól Bogu działać w twojej słabości. Błogosławieństwa to nie lista wymagań. To opis serca, które żyje w Królestwie Bożym już teraz. Fragment słowa. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę. A gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię.
Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Na tej górze milkną wszystkie głosy świata. Cisza serca słucha Twoich słów. Nie obiecujesz drogi bez krzyża, ale mówisz, jesteś błogosławiony już.
Gdy jestem słaby, gdy serce płacze, gdy nic nie mam oprócz Twojej łaski, Ty widzisz więcej niż moje oczy i w mojej nocy zapalasz światło. Błogosławieni, choć świat nie rozumie, błogosławieni, bo Ty jesteś blisko, w Twoich słowach rodzi się życie,
W Twojej miłości
wszystko ma sens.
Błogosławieni,
Serca otwarte,
błogosławieni,
którzy ufają, Twoje królestwo jest już pośród nas.
Znów tylko Tobie oddajemy świat.
Nie muszę być wielki, by być Twoim. Nie muszę zwyciężać, by żyć. Wystarczy serce, które się nie broni i dłonie gotowe, by przyjąć dar. Mostek, Twoje słowa są jak źródło na pustyni, jak ogień, który nie niszczy, lecz daje życie. Jeśli pójdę za Tobą, nie zginę, bo Twoje królestwo zaczyna się w sercu.
Refren końcowy!
Błogosławieni,
Bo Ty nas widzisz, bo jesteś Panem.
błogosławieni, Na tej górze rodzi się nowy świat,
Świat Twojej miłości
na zawsze.
Razem zakończone, to
Błogosławieństwa nie są teorią, ani obietnicą odległej przyszłości. Są zaproszeniem do życia, które zaczyna się już teraz, w sercu otwartym na Boga. Gdy pozwalamy Jezusowi mówić do nas, odkrywamy, że prawdziwe szczęście nie zależy od okoliczności, lecz od obecności Boga. Może dziś nie czujesz się silny, spokojny ani doskonały, ale jeśli jesteś blisko Niego, jesteś na drodze błogosławieństwa. Modlitwa.
Panie Jezu,
Naucz mnie przyjmować Twoje słowo z prostotą serca. Daj mi odwagę żyć według Twoich błogosławieństw. Nawet gdy świat mówi inaczej. Spraw, aby Twoje królestwo zaczęło się we mnie, tu i teraz. Amen.
Błogosławieństwa nie są
Obietnicą życia bez trudności. Za obietnicą, że Bóg jest blisko właśnie tam. Gdzie po ludzku wydaje się najciemniej, Jezus nie mówi, będziesz szczęśliwy, gdy wszystko się ułoży. Mówi: jesteś błogosławiony, bo ja jestem z tobą. Na tej górze nie rodzi się nowa religia, lecz nowe serce. Serce, które ufa bardziej Bogu niż własnemu lękowi. Serce, które potrafi kochać, przebaczać i trwać nawet wtedy, gdy świat tego nie rozumie. Jeśli dziś czujesz się słaby, zagubiony albo niewystarczający, to właśnie do ciebie skierowane są te słowa. Królestwo Boże nie zaczyna się od wielkości. Zaczyna się od otwartego serca. Krótka modlitwa końcowa. Panie Jezu, naucz mnie widzieć Twoje błogosławieństwo w każdej chwili życia.
Daj mi serce ubogie, ciche i ufne, aby Twoje królestwo mogło wzrastać we mnie.
Niech Twoje słowa staną się drogą moich decyzji, a Twoja obecność moim pokojem. Amen.